Witam Was wszystkich serdecznie. Jest godzina późna, bo jest styczeń, jest godzina dwudziesta druga, jest niedziela, o ile mój czas się jakoś nie pokręcił. I ten szybki update, który w końcu wrzucam za ten króciutki film dotyczący zmian nagrany w maju o Pożal się Boże, jest w końcu z tym, co chcę Wam pokazać, czyli introducem, takim wprowadzeniem do strony Komodo. Część z Was wiedziała, że ta strona powstaje, część z Was już wiedziała, że ona jest. Udało mi się skleić, nie wiem, czy się chwalić, czy żalić, mniej więcej trzy do czterech dni. Na całe szczęście Elementor nie jest jakiś bardzo zaawansowany, a też miałam przyjemność w przeszłości kilka stron postawić. Natomiast nie o tym. O rzeczach najważniejszych porozmawiamy, czyli co się pojawi na tej stronie. Jeżeli już zrobiliście taki krótki przebieg, żeby zerknąć, co tu jest, to tak w zasadzie <clears throat> możecie zobaczyć, że trzy szkolenia, które obiecałam, są. Na co? Oczywiście nazywam Was fantastyczną społecznością, bo jesteście fantastyczną społecznością. Bardzo ważna rzecz, jeżeli nie chcecie przegapić jakichś, powiedzmy, że newsów, rzeczy, które będę dodawać, to nie będzie spamowanie. Wyślę może jednego maila na kwartał, jakichś akcji, ekstra spotkań i tak dalej, to możecie się sobie zapisać, już nie pamiętam, czy to było w nas, czy na blogu, trzeba to przeskrolować, wydaje mi się, że na blogu, do właśnie takiego miejsca, żeby być na bieżąco. Ja te maile będę, tak jak mówię, raz na kwartał, może raz na pół roku rozsyłać. Tu nie ma co promować, nie ma za bardzo co sprzedawać, także, e, <laughs> także nie, nie buduję bazy mailingowej pod nie wiadomo jakie rzeczy. Skoczył już jakiś pierwszy tekst, także możecie sobie poczytać. Będę pomału tu uzupełniać contentem. Jakiś rozkład jazdy do stycznia. Do stycznia pojawiły się mniej więcej trzy kursy i to chcę Wam zakomunikować, żebyście pomału zaczęli się wdrażać. Oczywiście ten film będzie na tym kanale z tym introducem pewnie wisiał, let's say, dopóki nie nagram czegoś, e, czegoś innego, jakiejś innej aktualności. Natomiast jest ważne, żebyście o tym wiedzieli, że planuję mniej więcej do końca marca e, wszystkie kursy tutaj wrzucić. E, w sumie strona i to, co robimy, jest odpowiedzią trochę na to, <clears throat> czego nam brakowało. W dużej mierze na YouTubie, bo komunikowaliście wielokrotnie, że yy, pff, i moją odpowiedzią na tą komunikację było stworzenie playlisty Mentorship jeden zero, że ciężko jest sobie poukładać pewne rzeczy w taki, powiedzmy, że harmoniczny sposób, czyli co krok po kroku należy zrobić, w jakim miejscu, żeby zrozumieć to, to i tamto. E, Powiem Wam pokrótce, jakie tutaj będą materiały wrzucane, w jakiej formie, żeby się... Oj, lampka prawie się <laughs> No, było blisko, tak powiem. Mm, no nic, będzie to wisiało trochę na kanale. Żeby wiedzieć, jakich rzeczy się spodziewać, bo to nie będzie wszystko. Tu są na razie tylko um, wrzucone te rzeczy, na które ja mam zaplanowane konkretne step by step, całe harmonogramy szkoleń. Oczywiście wszystkie one są bezpłatne. E, o czym będziemy opowiadać? Basic pojawi się jeszcze w styczniu. E, szkolenie ze Smart Money Concept Medium pojawi się tutaj. E, też myślę, że w styczniu. Pro, z racji tego, że będzie trochę rozszerzone i o wielu rzeczach nie mówiłam, pojawi się dopiero e, później. Natomiast, a, kontynuowałam wątek, dlaczego to, to robię. Wiele rzeczy na kanale, które są wrzucone, są nieusystematyzowane, czyli skaczemy właśnie z tematu na temat, e, próbowałam mentorshipem skroić Wam to wszystko po kolei, ale szczerze powiedziawszy, zdecydowanie łatwiej jest nagrać wszystko od początku, niż próbować teraz jeszcze to doklejać, dogrywać jakieś filmy w międzyczasie i tak dalej. Zdecydowanie łatwiej jest mi jednak e, zbudować to wszystko tutaj, e, tutaj od początku. Włosy się trzymały, jest dobrze. E, o czym chciałam jeszcze powiedzieć? Mm. A, o tym, co tu się stanie i co się zadzieje. Trading podstawy, czyli kompletnie podstawowe szkolenie z tradingu, czym jest, jakie jest loty, pipsy, liczenie i tak dalej. Psychologia podstawy wleci zapewne jeszcze w styczniu. To, o co prosiliście, żeby zacząć nagrywać, mm, ja nie myśl-, myślałam o tym, czy stworzyć nowy kanał, czy robić to jeszcze na Komodo i tak dalej, czyli footprint, trochę tego backstage'u rynku. E, opierając się, słuchajcie, na futuresach, pokażę Wam również analizę tą backstage'ową, nie tylko footprintu, e, możemy profile wolumenowe i tak dalej. Tu też mam zaplanowany już na to pewien schemat, także to się pojawi. Podstawowe szkolenie, też powiedzmy jak czytać cenę, wszystkie te szkolenia, wszystkie te kursy są za darmo, one mają swoje opisy. Dobrze jest to robić zgodnie z opisami, czy przynajmniej realizować ten jeden materiał, który jest zapisany tak jak tutaj. Czyli zanim przejdziemy do jak czytać cenę, bo jesteś nowicjuszem, nie wiem kim tam, no to przynajmniej wypadałoby ten trading podstawy mieć zrobiony. Budowanie strategii, czyli coś, gdzie więcej będę mówić o setupach Smart Money Concept, kilka pokażę. No i ryzyko wprowadzenia. Takie kompleksowe. Na razie mam partie zaplanowane. Co się tu jeszcze pojawi, dlaczego warto zaglądać i dlaczego o tym mówię, co się pojawi, bo być może ten film zostanie w aktualizacjach na trochę dłużej niż, no i się rozpięło na trochę dłużej niż tylko e, <laughs> miesiąc albo dwa. Pojawiły się także e, szkolenia dotyczące rynków akcyjnych, bo z rynkami, o rynkach akcyjnych nie nagrywam nic, a z rynkami akcyjnymi jestem związana całkiem mocno. E, szkolenia po prostu typowo finansowe, e, dotyczące czy obligacji, e, czy opcji, czy czegokolwiek innego, co przyda się w takim long-term inwestowaniu.
Dużo mam planów, dużo <laughs> trzeba nagrać. Ważne, że już te pierwsze stepy są poczynione. Forma. Jakiej to będzie formie? Nie chciałam, słuchajcie, z tego robić wielkiej, gigantycznej platformy szkoleniowej, gdzie trzeba się zalogować, wejść, kliknąć, zakliknąć, sprogresować i zrobić milion innych rzeczy po kolei. Każda ta, każdy ten kurs, każdy ten żółty przycisk przejść do kursu będzie przenosił na playlistę na YouTubie, ale jaką? Prywatną. Mam na myśli to, że nie będzie to dostępne na publicznym profilu Komodo. Po prostu będą to stworzone specjalnie playlisty, które będą ukryte w sposób niepubliczny, więc nie musicie podawać maila, nie musicie się specjalnie logować. Wystarczy kliknąć ten żółty przycisk, przejść do kursu. To, co jest bardzo ważne, w każdym filmie, praktycznie pod każdym filmem, więc zaglądajcie proszę w opisy, będę o tym mówić na tych filmach, <laughs> ale powiem jeszcze tutaj, na zaś. Będą się pojawiały zadania i z TradingView, i nie z TradingView, jakieś rzeczy do, do zrobienia. Róbcie to, bo to jest dla Was tak w zasadzie. Rzeczy do pobrania, i tu jest bardzo ważna rzecz, będą się znajdowały w tym słodkim, malutkim <laughs> sklepie skonstruowanym pod to, żeby łatwo było pobierać pliki, one się nie gubiły, nie były gdzieś zauploadowane na jakichś dziwnych e, dyskach Google'a i tak dalej. Także jeżeli o czymś będę mówić i powiem, że to się znajduje w sklepie, to oczywiście będzie to w sklepie. Dlaczego robię takie wprowadzenie? Bo wiem, <laughs> że są takie pytania. Więc proszę się nie śmiać, że tłumaczę jak, e, jak dziecku i tak dalej, ale wydaje mi się, że jest to całkiem przydatna informacja. Także możecie sobie już z tego w pełni korzystać i zachęcam do zaglądania. Oczywiście dam znać na Discordzie, jak zauploaduję już coś tutaj i będzie można to sobie spokojnie <clears throat> oglądać. Pytania pewnie będą takie, a dlaczego to jest na niepublicznych playlistach na YouTubie? Z jednej strony chcę trochę wyświetleniami, choć jest to słaba, słaby miernik, bo ktoś może oglądać trzy, cztery, pięć razy, zmierzyć, jakie faktyczne jest tym zainteresowanie, jakie są zainteresowania w kon-, jakby konkretnych, konkretnych rzeczy. Po drugie, <clears throat> jest łatwiej, słuchajcie, trochę kontrolować też, gdzie wychodzi ten content. Duża prośba do Was. Nie chcę tego robić publicznie na YouTubie, tylko właśnie niepublicznie, po to, żeby w pewien sposób kontrolować ten content. Jeżeli zobaczycie, że ktoś go powiela, sprzedaje, nie, nie wiem, co jeszcze robi, udostępnia w dziwnych miejscach <clears throat> za pieniądze, dawajcie proszę znać. To jest jeden z dwóch <laughs> warunków korzystania z tej strony i z tej wiedzy, którą będę tu wrzucać. Drugi warunek. Jeżeli kogoś lubicie lub nie lubicie, nie ma to znaczenia. No nie lubicie, jeszcze przymknę oko. I na przykład widzicie, że ten ktoś chce sobie kupić jakiś kurs, bądź szuka dziury w całym i tak dalej. Szerujcie. Jak wiecie, nie reklamujemy się z Komodo. Czy wejdziecie na Facebook Bibliotekę, czy wejdziecie na jakiekolwiek inne źródło, które pozwala badać ruch reklamowy. Zobaczycie, że ani jedna reklama nie wyszła z tego profilu. E, Do czego zmierzałam? A, szerujcie to po prostu. Jeżeli uzna, oczywiście warunkiem jest to, jeżeli uznajecie to za potrzebne, bo będą się tu pojawiały treści dla absolutnie także początkujących, początkujących osób. I nie, nie mam nic do tego, że ktoś udostępnia wiedzę za pieniądze, natomiast tu, jeżeli możemy, to po prostu i chcecie, i to, to jest najważniejsze, udostępniajmy. Zachęcam też wbić się na Instagrama Komodo Traders, bo tam przeniosę główne centrum aktualizacji. Na Discordzie pewnie też się pojawi um, trochę więcej kanałów. Część kanałów pousuwałam, jak pewnie widzieliście, dotyczących choćby rzeczy właśnie tych tematycznych. Postaram się to jakoś uporządkować, żeby nie zakłócało to naszego głównego tradingowego nurtu. Także ze swojej strony, żeby nie gadać o niczym, dziękuję, zaglądajcie i do zobaczenia. Trzymajcie się.